Dzień dobry, Jakub Kozłowski, portal K I dwadzieścia cztery Info, druga tura wyborów prezydenckich już w tę niedzielę. W związku z tym znów popytaliśmy się mieszkańców Inowrocławia, na kogo oddadzą swój głos. Karol Nawrocki czy Rafał Trzaskowski? Jak odpowiedzieli inowrocławianie? Posłuchajcie sami. Dzień dobry pani, Jaf- Rafał Trzaskowski czy Karol Nawrocki w drugiej turze?
Nie wiem.
Nie wie pani?
Nie no, Trzaskowski.
A dlaczego Rafał Trzaskowski?
Bo tak, tak myślę.
Czyli na niego pani stawia?
Tak, tak.
A dlaczego nie na Karola Nawrockiego? Co panią zniechęciło do tego, do tego kandydata?
Wypowia... Po prostu, nie.
Czyli Rafał.
Tak.
Panu Rafał Trzaskowski czy Karol Nawrocki w drugiej turze?
Nie, dziękuję bardzo.
Panu Rafał Trzaskowski czy Karol Nawrocki w drugiej turze?
Dziękuję bardzo, nie rozmawiam na ten temat.
Dziękuję bardzo.
Raczej Nawrocki.
A dlaczego?
No bo dobrze spisywali.
Tak, dobra. Dzięki.
Nie, nie odpowiadam.
A dlaczego? Nie ma kandydata dobrego?
Raczej nie.
Takie szybkie pytanie, szybkie pytanie. Rafał Trzaskowski czy Karol Nawrocki w drugiej turze?
Dla mnie Rafał Trzaskowski.
A dlaczego Rafał Trzaskowski?
Głosowałem w pierwszej turze na Blejat. Wydaje mi się, że są zbieżne programy. No a poza tym no, osobowość, wygląd, to co sobą reprezentuje, Trzaskowski zdecydowanie.
Dziękuję. Dzień dobry pani, dzień dobry pani. Szybkie pytanie, Rafał Trzaskowski czy Karol Nawrocki w drugiej turze?
Trzaskowski.
Dlaczego? Rafał Trzaskowski czy Karol Nawrocki w drugiej turze?
Nawrocki.
Dlaczego?
To jest porządnym człowiekiem.
Trzaskowski.
Dlaczego?
Eee, to ja myślę, że wybór jest oczywisty.
A mi coś panią przekona.
Ja przepraszam, bardzo się spieszę.
Żaden.
Żaden? A dlaczego żaden?
Złodzieje.
Kto?
Dla złodzieje.
Dzień dobry panu, dzień dobry panu. Ja- Rafał Trzaskowski czy Karol Nawrocki w drugiej turze?
Nawrocki.
Dlaczego?
Bo Polska jest najważniejsza.
Dzień dobry panu, Rafał Trzaskowski czy Karol Nawrocki?
Dzień dobry, dzień dobry.
Rafał Trzaskowski czy Karol Nawrocki w drugiej turze?
<laughs>
Takiego pytania jeszcze nikt panu nie zadał dzisiaj.
Ja generalnie jestem poza debatą.
A dlaczego? Co pana tutaj zniechęciło?
Znaczy nie, nie głosuję od osiemnastu lat.
Jedno, Rafał Trzaskowski czy Karol Nawrocki w drugiej turze? Jak pan tutaj postawi?
Trzaskowski, Trzaskowski.
A dlaczego?
No, bo na, na, Nawrocki już tu był w Inowrocławiu, to niczym nie zaimponował, a tym bardziej takie afery są wokół niego, że...
A czym panu zaimponował Rafał Trzaskowski?
Y, że się nie podał, tak jak na niego tutaj na początku, y, no tam z tą wodą, co mieli tam y, we Warszawie, nie? Wszyscy na niego tak pluli, ale to wszystko i tak z PiSu wszystko to walili na niego i przy, przypuszczam, że on i tak wygra, Nawrocki nie ma szans, nie? Po tych aferach to jest tym bardziej.
Mówił pan do panu ktoś, że jest pan podobny do Super Mario?
Słucham?
Mówił pan, mówił pan ktoś?
Mówił.
To komplement! A wy? Na kogo oddacie swój głos? Dajcie koniecznie znać w komentarzach i widzimy się w niedzielę przy urnach wyborczych. Trzymajcie się, cześć!